Nasz program powstaje dzięki firmie Fanfaro, która jest producentem specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na test, recenzję samochodu, który za chwilę wyłoni się w pełnej okazałości. Cóż to takiego? Jest to Renault Megane. Ale nie to najnowsze Renault Megane, które chyba było na kanale, które dostępne jest tylko w wersji elektrycznej. Nie, to jest czwarta generacja Renault Megane, produkowana bodaj od dwa tysiące siedemnastego roku. W tym momencie samochód ten dostępny jest w jednej tylko wersji nadwozia, z jednym tylko silnikiem i jest produkowany w Turcji. Ta wersja nadwozia to jest oczywiście sedan, nazwany dla niepoznaki Gran Coupé. W dwa tysiące siedemnastym roku powiedzmy, że może jeszcze kogoś to ruszało, <laughs> teraz wywołuje co najwyżej uśmiech politowania, to Gran Coupé. Jest to samochód produkowany w Turcji, jest to samochód, o którym w zeszłym roku wiele razy Państwu opowiadałem. Mało tego, dokładnie tym egzemplarzem też parę miesięcy temu już jeździłem, tylko nie zdążyłem go dla Państwa nagrać i dlatego wzięliśmy go do redakcji na test jeszcze raz. Cóż jest takiego niezwykłego w tym samochodzie? Tylko jedna rzecz. Oprócz tego, że w dzisiejszych czasach kompaktowych sedanów już praktycznie nikt nie oferuje, no to tutaj tą jedną, jedyną cechą jest cena. osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych, kompaktowe auto z silnikiem jeden trzy benzyna, sto czterdzieści koni, z dopłatą to jest bodaj chyba siedem tysięcy złotych. Możemy dostać ten samochód z trochę bogatszą, z trochę bogatszym wyposażeniem i ze skrzynią E D C, czyli z siedmiobiegową skrzynią automatyczną, dwusprzęgłową. I jak to w Renault, <laughs> tak jest od pierwszej E D C, tak jak skrzynie dwusprzęgłowe przyzwyczaił, przyzwyczaił nas do tego Volkswagen, obniżają zużycie paliwa i poprawiają osiągi, no to w przypadku Renault jest zawsze odwrotnie, czyli mamy trochę większe zużycie paliwa i trochę gorsze osiągi. Tu jest chyba dziewięć sześć do setki, ze skrzynią E D C jest dziewięć osiem. Niemniej ten samochód pojawił się, pojawił się w sprzedaży. Pojawił się z taką ceną, czyli te osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych pod koniec ubiegłego roku i opowiadałem Państwu o tym, że okej, ciekawe ile to jest warte, nie? Za te osiemdziesiąt sześć tysięcy. Silnik benzyna jeden trzy sto czterdzieści koni, sześciobiegowa skrzynia manualna, całkiem bogate wyposażenie. No to może być ciekawa propozycja. Oczywiście nie dla wszystkich, na pewno nie dla tych, którzy rozważają zakup suwa, nie dla tych, którym potrzebne jest kombi. No ale jestem sobie w stanie wyobrazić, że niektórym jest trochę wszystko jedno. No i <laughs> jeżeli jest Państwu wszystko jedno, to Renault Megane może być samochodem dla Państwa. Bardzo ważna uwaga. Ten samochód w zeszłym roku kosztował osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. W tym roku ceny się zmieniły, kosztuje stówę, co wcale nie oznacza, że nie można go kupić za osiemdziesiąt sześć tysięcy. Oczywiście, że można. Tych egzemplarzy jest sporo u wielu dealerów. Oczywiście osiemdziesiąt sześć tysięcy to będzie auto w kolorze białym. Te oficjalne cenniki teraz na luty dwa tysiące dwudziesty piąty są takie, że wersja ze skrzynią manualną kosztuje tam bodajże sto trzy tysiące, auto ze skrzynią automatyczną kosztuje sto jedenaście tysięcy, plus tam jeszcze jakieś dodatki można sobie do tego zamu-, do tego samochodu zamówić. Ale trzymajmy się tej ceny osiemdziesiąt sześć tysięcy i wyobraźmy sobie, że auto, które stoi za mną, nie jest srebrne, tylko jest białe. Warto?
Zaraz, zaraz Państwu na to pytanie odpowiem, ale zanim przejdziemy do tego, jak to jeździ, jak się tym jeździ a, i co w tym samochodzie nie do końca działa tak, jak działać powinno, no to tradycyjnie popatrzmy sobie na niego z bliska. Czy to jest ładny samochód? Myślę, że jego największą e, zaletą może być to, że to jest samochód, który totalnie znika w tłumie. E, proszę zobaczyć, ta linia, ona się jakoś specjalnie nie zestarzała. To jest nadal w porządku. Ja nie mówię, że to jest atrakcyjne, albo ładne, albo że jest w tym samochodzie coś pięknego. Nie ma. Ale ta linia jest ok. Mimo że to jest dwa tysiące siedemnasty rok, jeżeli chodzi o projekt, czyli pewnie z, no, z dziesięć lat temu minimum zaczęli to rysować. E, oczywiście po drodze ten samochód e, został odś-, odświeżony. Mm, jeżeli mamy tutaj znaleźć jakąś ciekawostkę z przodu, no to mamy lampę trochę podobne do tych, które są w Capturze i w ogóle w, w nowych Renówkach trochę. No i w związku z tym, że ostatnio jest moda na to, żeby były podświetlane paski z przodu, no to tutaj tego podświetlanego paska nie ma, ale jest taka imitacja, tak jakby, to znaczy tutaj ten chrom przechodzi nam w ten chrom i jakoś to się nawet, jakoś to się nawet tutaj nie gryzie. To jeżeli chodzi o przód. No i tak, czy można zrobić ładnego sedana z segmentu B? To jest bardzo trudne. A ładnego sedana z segmentu C? Nie wiadomo, nikt nie próbował <laughs> tak naprawdę. To znaczy, owszem, no były tam jakieś próby, ale to nie jest, to nie jest szerokość, to nie jest wysokość, to nie jest długość karoserii, która pozwalałaby zrobić coś atrakcyjnego. Tutaj myślę, że się całkiem udało. Nazwali przy okazji ten samochód Gran Coupé, czyli nazwali go strasznie głupio, <laughs> no bo to ani Gran, ani Coupé. Natomiast jakoś się to, jakoś się to broni a i powiedzmy, że nie jest to szpetne. Ten tył z tymi lampami, które, proszę zwrócić uwagę, są wyjątkowo, wyjątkowo zachodzące tutaj aż prawie do środka. Też wygląda to wszystko ok. E, dwie małe uwagi. Ten samochód bardzo łatwo zgubić na, e, na parkingu. Jak gdzieś go zostawimy, <laughs> to ja muszę sobie naprawdę długo się rozglądać, zanim wypatrzę coś, co jest srebrnego i coś, co jest po prostu starą renówką. Znika ten samochód w tłumie. Jeżeli mm, jesteśmy takimi osobami, którym zależy na tym, żeby się troszeczkę poczuć przy okazji wydania jakiejś tam kwoty na nowe auto, no to w tym samochodzie będzie to trudne. To od razu mówię, dlatego że ten samochód naprawdę znika w tłumie i on nie dodaje, nie daje tej, te, te, nie ma tutaj tej wartości dodanej w postaci dobrego samopoczucia i dumy właściciela. Co akurat uważam, dla mnie przynajmniej, jest ogromną zaletą tego samochodu, bo paradoksalnie ja się lubię od czasu do czasu schować w jakimś albo gracie. Zresztą niedługo pokażę Państwu, czym ostatnio jeżdżę na co dzień, albo, w jakim, albo właśnie w jakimś takim <laughs> samochodzie e, totalnie anonimowym. I ten samochód trochę taki jest.
Czy to jest przycisk do otwierania klapy? Tak. I fajnie, że on jest tutaj, dlatego że ostatnio bardzo mm, często spotykamy się z tym, że ten przycisk jest tu, gdzie go najłatwiej umieścić. pięćset, chyba dwa litry ma ten bagażnik. I jest o, mniej więcej taki. Czy mamy tu jakieś koło zapasowe? Pełnowymiarowe. Hmm, hmm, hmm. E, auto jest bardzo poprawnie poskładane, całkiem elegancko polakierowane i tak naprawdę ja tutaj nie mam jakichś wielkich zastrzeżeń do tego, jak ten samochód jest zrobiony. Uważam, że jest zrobiony całkiem w porządku. Jest oczywiście ocynkowany. I jest na oponach w rozmiarze dwieście pięć na pięćdziesiąt na siedemnaście. Jest też tutaj lekko puknięty, ale to nie my. Takiego dostaliśmy. Błotnik jest oczywiście plastikowy i... A, no i ktoś to przytarł. Nie! Ja cię! osiemdziesiąt sześć tysięcy siłownik. Wspaniale. E, silnik nie po środku, znaczy silniki rzadko kiedy są po środku, chyba że jest napęd na tył, natomiast tutaj e, mam wrażenie, że to jest tak troszeczkę przygotowane pod jakiś inny zespół napędowy, e, gdzie tutaj mamy jakąś elektronikę od hybrydy i tak dalej. E, jest tak bardzo przesunięty na prawo. Brakuje osłony. O dziwo, jakbym miał powiedzieć przed otwarciem tej maski i dostrzeżeniem, że tej pokrowy, pokrywy brakuje, to chyba bym nie zwrócił na to uwagi, <laughs> dlatego że, dlatego że jest całkiem przyjemnie pracujący ten silnik. Taki fajny jest. Próbuję tutaj wypatrzeć coś, co by mnie zezłościło, wkurzyło, albo e, na przykład sugerowało, że będzie z czymś kłopot, ale nie jestem w stanie tego wszystkiego wypatrzeć. Firma Renault przygotowała, <laughs> widzę, przygotowała się konstrukcyjnie do szybkiego wyjęcia silnika w razie jego usterki. To jest silnik jeden trzy, sto czterdzieści koni. To nie są silniki, które słyną z niezawodności, przynajmniej do niedawna tak było. To też w trakcie jazdy powiem Państwu, jaki mój był trudny kontakt z tymi silnikami jeden trzy od samego początku. Ale to za chwilę. Tu ktoś grzebał. Yy, powiem tak, nie wygląda to zbyt estetycznie. To jest takie zastrzeżenie, te wszystkie rurki, te podciśnienia, niepodciśnienia, to wszystko tutaj na wierzchu. Um, może nie ma tutaj takich trytytek jak w Fordzie, chyba w Kudze ostatnio to wszystko wyglądało naprawdę bardzo dziwnie. Ale tak widać, że to jest tak zrobione. Niech będzie. Szybko. Ale siłownik jest. Czy ja się tu zmieszczę?
No dobra, to mi troszeczkę przeszkadza. Jest za nisko. A fotel też mógłby być trochę wyżej, dlatego że opuszkami palców dotykam jego dolnej części. Natomiast powiem Państwu, że do tego samochodu się dużo wygodniej wsiada niż do V sześćdziesiąt, którą ostatnio testowałem. Jak sobie tu... No i na, jak to w samochodach z takim lekko obniżonym dachem, jeżeli chciałbym się tutaj wyprostować albo jakoś przeciągnąć czy coś, no to mm, robię wgniecenie w dachu, dlatego że dotykam głową podsufitki. Natomiast jeżeli się troszeczkę zgarbię, to jest tutaj całkiem znośnie. Chociaż tak jak mówię, przeszkadza mi to, że to, jak siedzę tak normalnie, jest trochę poniżej mojej linii wzroku. Ale wsiada się i wysiada z tego samochodu fantastycznie. Jakby taka taryfa przyjechała, to nie byłoby żadnego problemu. To jest, proszę Państwa, jeszcze samochód zrobiony naprawdę ze starych czasów i ze starych części, dlatego że tutaj nie widać takich masakrycznych oszczędności, jakie zauważamy ostatnio. Eee, aluminiowa wstawka, plastik miękki. To jest twardy plastik, ale to już jest mięciutkie, to jest mięciutkie. I też taka cecha charakterystyczna dla tych starszych samochodów. Eee, Tutaj to wygląda jak skóra. I to w dotyku jest prawie jak skóra. To oczywiście nie jest skóra. To jest coś w rodzaju skaju, no tak, element wykonany z tworzywa sztucznego, pewnie z recyklingu, ale to jest dużo lepsze od tych materiałów, które są dostępne ostatnio, które są takie... Widać, że to jest takie buda zmielona z psem, no. Najtańsze, jakie tylko mogłoby być. Te fotele są całkiem spoko. Mówię, mamy ten samochód w redakcji drugi raz. Tu już żeśmy ładnych kilka zbiorników paliwa w tym samochodzie wyjeździli i tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, e, jakie są te fotele, to myślę, że tutaj wielkich zastrzeżeń wyartykułować nie mogę, nie powinienem. Tak wygląda kluczyk, czyli taka karta, jak już od ładnych dwudziestu paru lat jest w Renault. I tak, skrzynia manualna, ale tak jak i to jest szóstka i ta skrzynia moim zdaniem bardzo przyjemnie pracuje. Jest też ta droższa wersja, skrzynia automatyczna dwusprzęgłowa, siedmiostopniowa. Ten ekran to był ból, jak pojawiły się te renówki, to chyba w Talizmanie pierwszy raz mieliśmy taki ekran. I powiem Państwu, że na początku obsługa tego była strasznie skomplikowana. Te zegary, które tutaj przed oczami miał kierowca, już nie tradycyjne, e, tylko jakieś tam łączone, ale przede wszystkim z jakimś nadmiarem informacji, to też mnie irytowało. Obsługa tego była koszmarna. Została poprawiona. No jednak minęło parę lat i to jest kolejny samochód, gdzie ten ekran jest nieduży, zorientowany pionowo, a nie poziomo. Nie ma tutaj dwóch wielkich tabletów piano black, po prostu tylko to wszystko jest takie stare, takie jak w dwa tysiące siedemnastym roku, chociaż tak jak mówię, ekran jest, ekran jest poprawiony, jego obsługa też jest poprawiona. I powiem Państwu tak, e, W tym samochodzie jest zaskakująco dużo miejsca i jest trochę tej przestrzeni. To też wynika z tego, że nie jest to segment premium, nie musieli się tutaj za bardzo starać, żeby były nie wiadomo jak grube boczki drzwi i tak dalej. No jest oczywiście ogromna deska rozdzielcza, i, yy, ale to dobrze się w tym samochodzie czuję, jak nim jeżdżę. <laughs> Naprawdę, zaskakująco dobrze. Jeżeli chodzi o obsługę tego ekranu, uruchomimy sobie silnik. Więc tak, przede wszystkim podstawowa obsługa klimatyzacji odbywa się przy pomocy tego panelu. Tu jest też przycisk do świateł awaryjnych. Tym możemy sobie wyłączyć start-stop, jakieś tam wspomaganie parkowania i grzane fotele, duże fizyczne przyciski. Jeżeli chodzi o to, trudno sobie wyobrazić cokolwiek łatwiejszego w obsłudze. Włączanie, wyłączanie klimatyzacji, ciach i ciach, synchronizacja, ciach, ciach. Nic tutaj więcej nie ma. Naprawdę. Jeżeli chcemy zmienić sobie ustawienia, gdzie ma dmuchać, no to musimy już nacisnąć przycisk i wywołać takie, wywołać takie menu. I teraz tak, tutaj też jest to wszystko bardzo proste. Ja korzystam tak naprawdę ze streamingu audio, z wbudowanej nawigacji prawie nigdy nie korzystam. Korzystam z zestawu głośno mówiącego i z radia, z radia <laughs> korzystam najczęściej. Natomiast no też zazwyczaj szukam przycisku ustawienia, żeby powyłączać te wszystkie, te wszystkie rzeczy, które, które mi przeszkadzają w trakcie jazdy. To, co najczęściej przeszkadza, no to jest oczywiście asystent znaków drogowych i ta przypominajka o tym, że przekroczyliśmy prędkość. Tutaj, jak w każdym Renault ostatnio wyłącza się to plus parę innych rzeczy, które chcemy, czyli w tym wypadku jest to też ta ikonka żółta, gdzie ona jest? Tutaj jest. To jest ten układ utrzymujący tor jazdy. Wyłączamy to dwa razy naciskając przycisk, który jest niekoniecznie w jakimś fortunnym miejscu, dlatego że ciężko go znaleźć bez zrzucenia wzroku właśnie tutaj. Jeszcze się nie nauczyłem robić to, jak tylko uruchamiam silnik, robię to w momencie, kiedy zaczyna piszczeć za pierwszym razem. No i niestety ten wzrok na chwilę trzeba znaleźć ten przycisk, tak? On powinien być gdzieś tu, a jeszcze lepiej jakby był gdzieś tu, bo się naprawdę przydaje. Obsługa z kierownicy ultra prosta, to są zwykłe fizyczne przyciski, ultra wygodna łopata do obsługi radia i samo radio też po staremu. Eee, też ostatnio opowiadałem Państwu, że coraz rzadziej w samochodach jest możliwość wyboru częstotliwości. Eee, najczęściej musimy polegać na liście, która została stworzona, która często nie uwzględnia tego, co chcemy sobie włączyć. Mamy z córką taką ulubioną stację radiową, e, która nadaje gdzieś tutaj z okolic Warszawy i po prostu bardzo często trzeba ją wywołać manualnie, dlatego że ma za słaby sygnał, żeby pojawiła się automatycznie. No i w niektórych samochodach możemy sobie posłuchać, a w tych, w których nie ma możliwości wyboru stacji radiowej, o właśnie tak, po częstotliwości, no. E, To jest w porządku i gra całkiem przyzwoicie. Z takich drobnostek, które <laughs> zauważyłem w tym samochodzie, jak jeździłem nim pierwszy raz, to jest pedał sprzęgła, który wydaje dźwięki. I to było, kiedy ten samochód miał, nie wiem, z pięćset czy z osiemset kilometrów przebiegu, czyli te parę miesięcy temu. Teraz auto ma osiem czy dziewięć tysięcy przebiegu. Jak mamy niedomknięte drzwi, to auto nie chce się spuścić z ręcznego, ale jak domknąłem drzwi, to już bez żadnego problemu. Czy ja sobie wyłączyłem te systemy? My Safety Perso wybrane i wyłączone wszystko, więc nic nie będzie nam przeszkadzało, ani nic nie będzie szarpało za kierownicę, chociaż w renówkach nie jest to problem taki jak w samochodach koreańskich. No i przede wszystkim nie będzie piszczało wtedy, kiedy dojdzie do wniosku, że przekroczyłem prędkość. Ja tej prędkości nie przekraczam, proszę Państwa. Ja jeżdżę zgodnie z przepisami, choć też z uwzględnieniem tego, jak jeżdżą inni, czyli nie dopuszczam do sytuacji, żeby mnie tiry albo autobusy wyprzedzały, bo jest pięćdziesiąt, wszyscy jadą sześćdziesiąt pięć, łącznie z ciężarówkami, i doprowadzenie do sytuacji, żeby tir, który jedzie za mną, doszedł do wniosku, że ma mnie dość i zacznie mnie wyprzedzać, to nie jest bezpieczna sytuacja. To ja już wolę jechać tak, jak jedzie kolumna. Ale mam czyste konto, zero mandatów od wielu, wielu, wielu lat. To tak, jakby ktoś chciał się oburzyć, że wyłączam sobie te systemy, a powinienem jeździć zgodnie z przepisami. Jeżdżę zgodnie z przepisami, niski poziom paliwa. Jeżdżę zgodnie z przepisami, natomiast, e, natomiast e, te systemy, one po prostu, to wiele razy Państwu mówiłem, one nie działają tak, jak działać powinny, czyli one po prostu się cały czas mylą. Dobrze, jak się jeździ taką starą Meganką? Zacznę od tego, że ja zawsze lubiłem jeździć renówkami. Miałem dziewiętnastkę, to jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. W latach dziewięćdziesiątych też dużo jeździłem taką pożyczoną Renault dwadzieścia jeden Nevada z jakimś takim nieśmiertelnym silnikiem dwa jeden diesel. Jak moje super sportowe włoskie auto ciągle stało popsute, to właśnie Nevada w wersji Société, tylko z dwoma fotelami z przodu i z przestrzenią bagażową, po prostu robiła za taki samochód do, za taki samochód do codziennej jazdy. Zresztą Nevadę, nie Nevadę, tylko Renault dwadzieścia jeden moją na kanale u Złomnika mogli Państwo, mogli Państwo oglądać. Lubiłem zawsze te stare renówki, dziewiętnastkę przede wszystkim, ale też samochód, który był bezpośrednim następcą dziewiętnastki, czyli Renault Megane. Pierwsza generacja, druga generacja, to były przyjemne wozy. Trzecia generacja stała się takim lekkim stylistycznym szokiem, to znaczy po dwójce A K Żelazko, która, być może pamiętają Państwo tą wspaniałą reklamę z muzyką Moby'ego, jeżeli dobrze pamiętam. A no to był samochód, który jak pierwszy raz, pamiętam dokładnie, gdzie pierwszy raz widziałem na ulicy w Warszawie Megankę, tę nową, trzy czy pięciodrzwiową, to był, to był szok. No to trójka była już takim samochodem bardzo podobnym do Opla Astra, a to nie jest komplement. Jeżeli chodzi o czwórkę, ten samochód przestał być ważny. I to po tym, jak ten samochód został narysowany, widać, że to nie było już tej A może nie to, że staranności, tylko takiej uwagi. W dwa tysiące piętnastym, szesnastym, siedemnastym roku już wszyscy wiedzieli, że to, co jest taką bliską przyszłością motoryzacji, no to są suwy. Niby wszyscy to wiedzieli, <laughs> chociaż w Renault nie wyciągnęli z tego odpowiednich wniosków. Dopiero ostatnio wzięli się do roboty i dopiero ostatnio jakby ta oferta i paleta silników i to wszystko, co robi Renault, faktycznie nosi, nosi znamiona przemyślanych decyzji, tak? I takich dobrych decyzji. Czy wprowadzenie do sprzedaży taniego, kompaktowego, tureckiego e, sedana jest dobrym pomysłem? To jest zawsze dobry pomysł. Za osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych dostajemy samochód, który choroby wieku dziecięcego, w związku z tym, że produkowany jest już e, ładnych parę lat, powinien mieć za sobą. To jest samochód, w którym okej, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi o jakieś tam detale, czy coś, co przykuwa naszą uwagę, no to powiedzmy, że tu już się w Renault jakoś specjalnie do tej Meganki nie przykładano, chociaż to nie jest brzydkie auto. Natomiast ten samochód bardzo przyjemnie jeździ. I to, co jest fantastyczne, to to, że ten samochód nie jest za bardzo w żadną stronę. On nie jest ani sportowo zestrojony, ani nie jest komfortowo zestrojony. Ktoś powie, że okej, jest nijaki, ale mm, tak nie do końca. To znaczy w tym samochodzie nic nie przeszkadza, nic nie zachwyca, ale też nic nie przeszkadza. I tym się po prostu bardzo przyjemnie jeździ tak na co dzień. Wsiadamy. Jedyny problem jest taki, że faktycznie możemy zapomnieć, czym żeśmy przyjechali i pod sklepem tego samochodu szukać. Jeżeli chodzi o pracę skrzyni biegów, jest fantastyczna. To jest taki dobry manual i jak wiele osób, ja już oczywiście też najfajniej jest ze skrzynią automatyczną, tak? Do tego się przyzwyczaiłem. Natomiast ta skrzynia bardzo dobrze współpracuje z tym silnikiem jeden trzy sto czterdzieści koni. O silniku jeden trzy sto czterdzieści koni nie powiem Państwu nic dobrego. To są silniki, które jak pierwszy raz trafiły do nas do redakcji samochody z tymi autami, czy Renault, czy Mercedesy, to ja tak nie za bardzo. Nie za bardzo lubiłem tym jeździć. Nie podobał mi się dźwięk, nie podobała mi się praca tego silnika. Ewidentnie jest to samochód poprawiony. Też, to wiemy to już przez ostatnie lata, te silniki jeden trzy, czy w Mercedesach, czy właśnie w Renault, one potrafiły zajść niektórym użytkownikom za skórę awariami. Też pozostaje nam chyba tylko liczyć na to, że te najważniejsze problemy, największe problemy tej konstrukcji zostały usunięte. Chociaż tutaj też jedną rzecz zauważyłem, bo tak, ten silnik jest fantastycznie dynamiczny. On ma sto czterdzieści koni, ale powiem Państwu, że ten, tej dynamiki w nim i takiego wigoru, chęci do jazdy, moim zdaniem jest tutaj trochę więcej niż w jeden pięć T S I ze skrzynią e, manualną w Volkswagenie. To jest takie wyrywne, to ma dziewięć z hakiem do setki, natomiast to wrażenie jest takie osiem i pół sekundy do setki. Naprawdę bardzo fajnie, bardzo dynamicznie zestrojony samochód. Jak chcemy wcisnąć pedał gazu trochę mocniej. On wtedy będzie oczywiście palił około dziesięć litrów benzyny na sto kilometrów.
Średnie spalanie z tych kolejnych już jazd testowych mamy w okolicach ośmiu. Przy bardzo jakiejś takiej delikatnej, spokojnej jeździe jesteśmy zejść w stanie w okolice siedmiu, siedem i trzy dziesiąte litra. To jest średnie spalanie tutaj z, z moich ostatnich tam trzystu czy czterystu kilometrów. I jak normalnie jeździmy, to mamy siedem. Jak próbujemy wycisnąć i sprawdzić, jak długie nogi mają te konie, no to wtedy będzie to dziewięć dziesięć litrów. Jedna rzecz, zauważyłem to wczoraj, jak wracałem. Jadę sobie stówką na szóstym biegu i samochód zaczyna przerywać. Tak coś dziwnego zaczyna się dziać. I tak się zacząłem zastanawiać, o co tutaj może chodzić i w czym tutaj może być problem. Ale chyba jakiś problem, jakiś problem niekoniecznie mechaniczny, a co raczej z elektroniką sterującą wtryskiem na przykład. Gdzieś chyba coś się pojawia, bo przy właśnie takich prędko-, przy większym obciążeniu, czyli szósty bieg, sto na godzinę, a, zaczyna się takie delikatne, raz na jakiś czas, regularne e, przerywanie, dławienie, tak jakby wypadał zapłon. <laughs> Więc tutaj coś, coś delikatnie z tym samochodem zaczyna być. Dzisiaj też już chwilę tym samochodem pojeździłem. E, jeszcze tego nie zauważyłem. Być może potrzebna jest odpowiednia temperatura pracy, żeby to wystąpiło, a być może się popsuło i po prostu się zreperowało. E, tego nie wiem. Pora na krótkie podsumowanie. Renault Megane. Czy potrzebujemy takich samochodów? Tak, potrzebujemy ich. Choćby po to, by były jakimś punktem odniesienia dla konkurencji. osiemdziesiąt sześć tysięcy za M G, czyli auto chińskie z silnikiem jeden pięć, wolnossącym, sto koni. Musimy zapłacić siedemdziesiąt dwa tysiące. Fiat Panda nowa kosztuje osiemdziesiąt tysięcy. E, Okej, z automatem, tak? To jest bardzo przyzwoita cena. Na samochód, który już oczywiście swoje zarobił, wiele razy się zwrócił i teraz po prostu jest produkowany tam, gdzie tanio można produkować samochody, czyli w Turcji. Natomiast jeżeli komuś nie zależy na prestiżu, <laughs> jeżeli komuś nie zależy na tym, żeby mieć wartość dodaną przy zakupie samochodu z tej okazji, że to jest S U V, albo że to jest jakaś marka premium, albo że mamy tutaj jakieś bajery, chociaż tutaj jakieś bajery są w postaci ambientowego podświetlenia boczków drzwi, no to mówię, no tutaj ten samochód przegrywa z tymi bardziej nowoczesnymi konstrukcjami, no nie jest taki super, ale porównałbym go do Toyoty Corolli na przykład, to to jeździ zdecydowanie lepiej. To jest zdecydowanie bardziej dopracowany samochód, jeżeli chodzi o układ kierowniczy, o układ napędowy, o połączenie silnika ze skrzynią biegów. To jest naprawdę fantastyczne auto do jazdy.
Bardzo przyjemne, nie przesadzone w żadną stronę, wypośrodkowane. Jak trzeba wcisnąć, to ono sobie absolutnie daje radę i jeżeli chcemy jechać spokojnie i delikatnie, no to ono jest wtedy wygodne. Czego chcieć więcej? Za osiemdziesiąt sześć tysięcy są jeszcze egzemplarze, chociaż oficjalna cena już na rok dwa tysiące dwudziesty piąty wróciła do poziomu stu tysięcy złotych. I jeszcze ciekawostka, bo wspomniałem o tym, że są dwie wersje. jeden trzy benzyna sto czterdzieści z manualem, jeden trzy benzyna sto czterdzieści z automatem. I diesla chcą przywrócić do Meganki w wersji sedan. Coś takiego, nie? Kto by pomyślał? Ciekawy jestem bardzo, ile będzie, ile będzie kosztował, bo w cenniku go dzisiaj nie znalazłem jeszcze. No i też jestem bardzo ciekawy, jakie będzie zainteresowanie tym samochodem. Bo on jest w tym momencie dostępny u dealerów, ale jakbym miał wybierać między Dacią Logan a tym, to bym się nie zastanawiał. Dacia Laguna jest oczywiście już niedostępna, ale jakbym miał wybierać między Dacią Sandero jeden zero sto koni, która kosztuje tam powiedzmy siedemdziesiąt parę tysięcy złotych, a tym, no właśnie, Sandero będzie z gazem, czyli będzie taniej jeździło, będzie jednak mniej paliwo. To zależy, do czego ten samochód miałby być. To wszystko na dziś. Kłaniam się pięknie. Renault Megane w wersji Gran Coupe było dzisiaj bohaterem odcinka. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym.
A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.